Dajmy to.
Cały czas biorę, więc przynoszę chleb. Miesza mi w głowie sos, wypisuj czek. Codziennie humor, a to jest lek. Po co mi jeden, jak mogę mieć pięć? Zawsze jest obok, będziemy jeść. Skończy mi durak jest w kolorze beż. Zademiony płuca okrywam tlen. Weź, zobacz, jaki wielki plik zostawili tu. Obrzydliwie duży kwit wyciągnąłem już. Dzisiaj wszystkie twoje sny designem new. Przepraszam za wszystkie dni, się nie zmienię już. Odwiedzam Dior, to Champs-Élysées, zarabiam, to liczę szanse. Biorę ją do Paris, mam dwie gwiazdki, gdzie jemy kolację. W euro odliczam trip, czy byłabyś obok, jak wyciszę kartę. Co by zrobiła, gdzie już miałbym nic i znalazł się na dnie. Nie musisz mówić nic, leć 50, którą mam questions. Skoro ja dociągam pliki, liczę na kwit, nie na odpowiedzi. W powietrzu czuję jej zapach, dla niego zrobię wiele złych rzeczy. Powiedz, czy byłabyś obok, gdybym to spieprzył. Cały czas biorę, więc przynoszę chleb. Miesza mi w głowie sos, wypisuj czek. Codziennie humor, ratuje lek. Po co mi jeden, jak mogę mieć pięć? Zawsze jest obok, będziemy jeść. Skończy mi durak jest w kolorze beż. Zademiony płuca okrywam tlen. Weź, zobacz, jaki wielki plik zostawili tu. Obrzydliwie duży kwit wyciągnąłem już. Dzisiaj wszystkie twoje sny designem new. Przepraszam za wszystkie dni, się nie zmienię już.
Ej, yo. Czy byłabyś moją fiancé, gdyby nie grały u mnie finanse? Jak będzie lipa, zostaniesz, po tygodniu znikniesz, tak jak mój transfer. I jak zadzwonię we wtorek, w nocy odbierzesz, nawet o czwartej. Na weekend PJ, charter, prepaid karty, zakupy w karcie. Tak jak prawdziwy G, położę AP na rękę ci szkielet. Zrobię to dla ciebie, bibo, lepiej się śpi mi przy twoim ciele. Yo, nie będę na ciebie zły, nie, ważne, co powiesz mi, ważne, że szczere. Uwierz mi, że cię zrozumiem, takich jak ja zostało niewiele.
Cały czas biorę, więc przynoszę chleb. Miesza mi w głowie sos, wypisuj czek. Codziennie humor, ratuje lek. Po co mi jeden, jak mogę mieć pięć? Zawsze jest obok, będziemy jeść. Skończy mi durak jest w kolorze beż. Zademiony płuca okrywam tlen. Weź, zobacz, jaki wielki plik zostawili tu. Obrzydliwie duży kwit wyciągnąłem już. Dzisiaj wszystkie twoje sny designem new. Przepraszam za wszystkie dni, się nie zmienię już.
Shout out my broski Huncho. W chuj mood. Fajny mood w chuj w ogóle ten numer jest. Bardzo go lubię. Jest taki luźny przede wszystkim.